Olga, jesteś naprawdę dobrą zawodniczką, trochę mnie popychałaś, <laughs> nie popuszczę ci tego.
Oj, nie podobało mi się to miejscami, <laughs> te twoje zagrania.
Mateusz, swoją karierę zaczynałeś w wieku 10 lat. Powiedz mi, jak to się w ogóle stało?
Tak, wtedy po raz pierwszy dziadek zabrał mnie na tor kartingowy w Opolu i od razu mi się to bardzo spodobało. Było widać, że dobrze sobie radzę za kółkiem, jeździłem szybko, poprawnie.
A co cię tak najbardziej w tym wszystkim kręciło wtedy?
No, myślę, że jak na dziesięciolatka to była <laughs> dosyć wysoka prędkość w takim gokarcie, nawet na hali. No i styczność z motoryzacją. Zawsze mnie pasjonowały samochody, wyścigi i to już był taki pierwszy krok w stronę prawdziwego ścigania się.
No właśnie, na tym torze pobiłeś swój pierwszy rekord. Rekord toru, na którym zacząłeś jeździć.
Tak, szło mi bardzo dobrze. <laughs>
Nawet chyba bardzo, bardzo dobrze.
No, jestem ambitny i <laughs> przynosi to jakieś skutki.
My ruszamy dalej.
Jedziemy dalej.